Tak, otwieram swój sklep. Planuję przynajmniej otworzyć własną markę odzieżową, ale dopiero kiedy po walce.
Schodzi do matury, krzyczała mi matka.
Ogólnie jakie są plany? Jeszcze raz, zacznijmy od nowa. Jakie są moje plany? Po walce chcę... Wiecie, że kiedyś nagrywaliśmy muzykę z Adamem, dwa kawałki dla beki i tak, i tak, i tak dalej. Chcemy to kontynuować, tylko w sposób trochę inny. Sami zobaczycie w jaki. Będę dalej nagrywać nutki, planuję jedenaście tracków. Może wyjść płytka. Do tego dorzucam własną markę odzieżową. I głównie chcemy bazować na zajebistych klipach. Mamy już wszystko dogadane. Pomysł w głowie jest na to. Wracamy do muzyki i będziemy mieli markę odzieżową, nie? Znaczy marka odzieżowa będzie moja, a piosenki będziemy robić ja, Adam i jeszcze będzie się dogrywać parę osób, nie?
To już, zawracaj, Stasiu. No tu są, do przodu, do przodu, do przodu, do przodu.
Nie drzyj ich pizdy.
Siemasz.
Siemaneczko.
Siema, siema.
Ale było.
Ej, mam...
Udało się?
Prosto.
<laughs> No tak, oczywiście.
<laughs>
Może każdy zostaje raperem, a skąd wiesz, że chcę rap nagrywać?
Ej, yy, jedziemy ten? Stasiu na kasynko?
Ale nie powiedziałem, co chcę nagrywać.
Ja pierdolę nie.
Poczekaj, dam ci fajerę, masz, kieruj.
Dawajcie na kasyno.
Dobra.
No.
To ja pokieruję szczerze. Jerzy, to weź się podzielę, ja też chcę
Ja nie powiedziałem.
O, moja fura, ty.
kasyno pograć.
Od Isamu papugujesz.
Skąd ona tu się wzięła?
Ziomek, ja pierwszą piosenkę
Będę.
No,
powtarzałem. Czemu ja mam się powtarzać?
Ile w ogóle zgarnęliście łącznie?
Pierwszą nutę dodałem kurwa w dwa tysiące siedemnastym.
sto osiem, nie, no łącznie sto osiemdziesiąt koła.
Czy ktoś z tych
Z
Kurwa mać.
youtuberów miał własną piosenkę wtedy?
kaseczki było jedenaście.
Nie, kurwa. Tylko ja miałem.
Ale wiesz, nawet nieźle.
Bogacze.
Był kurwa multi, byłem ja.
Zarzućcie czterdzieści koła na kasyno.
I ja się nie, nie zamierzam spinać dupy,
Czy na klamę? Co sądzisz, Jerzy?
Co, co robimy?
bo ja nie mam z tym problemów, że ktoś
Się pobawić w kasynie?
Mm, no połowę dajemy, czyli dziewięćdziesiąt koła idzie na, na, na ekipę,
nagrywa, tylko wy macie. Bo wy mówicie kurwa, że ja chcę robić to, co ktoś robi. Nie, ja to robiłem w dwa tysiące siedemnastym, a jest kurwa dwa tysiące dwudziesty.
a drugie dziewięćdziesiąt ja bym zainwestował w kasynko, co ty na to?
Jest kurwa dwa ka dwadzieścia, ja to robiłem trzy lata temu.
To jak się dzielimy wtedy?
I dlaczego ja mam rezygnować?
No, jedziemy teraz tak,
Bo ty będziesz, bo ty będziesz mi mówić,
O nie,
kurwa, czemu jeździsz?
że ktoś to robi?
osiemdziesiąt, osiemdziesiąt
Sorry.
Ale chuj mnie to obchodzi, że ktoś to robi.
koła dla ekipy.
I ja też będę to robił, bo ja już to robiłem wcześniej.
A ile nas zostało? To czwórka, to możemy nawet się podzielić po dwadzieścia pięć koła na kasyno, co?
Ja do tego wracam, ja kurwa nie zaczynam tego od nowa.
Dobra, to dawaj na ten,
No.
Dobra.
dawaj. I zobaczymy, i kto, i kto, będziemy we czterech na kasyno, i kto najmniej, kto wyjdzie i będzie miał najmniej pieniędzy, ten frajer.
Ja miałem kurwa dziewięćdziesiąt tysięcy polubień pod piosenką. Rozumiesz?
Ten musi
Ale dawaj, dawaj na
Dobra, dobra.
jebnąć kurs.
chatę najpierw, na chatę najpierw, ja zostawię część.
Ja miałem dziewiętnaście, dziewięćdziesiąt tysięcy jebanych lajków i kurwa dwa tysiące łapek do dołu tylko.
Ty, mam pomysł, ten kto najmniej zdobędzie, ten musi zajebać jeden kurs na rzeźniku dla ekipy.
Rozumiesz?
Ten przysiad robi na butelkę po szampanie.
Dobra, dobra, w porządku.
No trzeba się przebrać, wiesz, elegancko do kasyna, to wtedy więcej wygrywasz.
No ja jestem już ubrany. Tylko odłożę klamę w sumie. Jak będę tak latał.
Ty, bo dziewięćdziesiąt koła, Jerzy, to jeszcze jakbyśmy dzisiaj zarobili czekaj, trzydzieści, sto trzydzieści to można by było kupić.
No ale nie wracasz do rzeczy, które, <laughs> które są, które robiłeś i nie pierdol mi tu, że wenę odzyskałeś twórczą, tylko hajs musi być.
No.
Nie, mam ochotę
No kurwa,
Co się
zrobić fajny
strzelaj.
dzieje?
klip. Po prostu mam faskę na klip, bo obejrzałem sobie Crashera od
Strzelaj.
No ja mam gdzie indziej chatę, byku.
Blondzkiego i zobaczyłem, jakie furki fajna chłopina ma.
No to poczekaj, dwieście dziewięćdziesiąt koła, no to...
Ja też mam do tego dostęp i to łatwy.
Ty, ty te dziewięćdziesiąt koła trzymaj.
Mogę mieć kurwa każde auto w rękach, jakie jest kurwa na świecie. Mogę mieć kurwa, nie wiem, korwetty, Lamborghini, wszystko mogę mieć na klipach.
To jakby musimy się podzielić.
I chcę z tego skorzystać. I sobie będę napierdalać klipy z takimi furkami i chuj.
To każdemu po dwadzieścia pięć damy teraz, no.
Bo mam do tego dostęp.
No to daj mi jeszcze dziewięć tysięcy. Bo ja będę mieć równo sto, to wtedy wiesz, na
Czemu?